Witam Was, kochani, na bajkowym Gadu Gadu. Dzisiaj przedstawię Wam różne światy, które specjalnie dla Was zbudowałam. A Wy powiecie mi, który świat najbardziej Wam się podoba i który byście chcieli mieć w swoim pokoju. Zaczynamy od Hot Wheels, od aut różnego rodzaju. Zobaczcie, autobus, nawet samolot tutaj jest. Takie auto i Hot Wheelsy i, i nawet wyścigówki. Patrzcie, czacha taka. Tu z tyłu mamy też jakiś zestaw jeszcze nawet nie otworzony z takim dinozaurem T-Rexem. Dobra, super świat. To jest świat numer jeden. Przechodzimy do następnego świata zabawek. To jest świat Super Zings. Witajcie, Super Zings. Tutaj mamy policję, więzienie, tutaj laboratorium, dynia, profesor K. Zobaczcie, co się dzieje. Domki i pełno Super Zingsów, złoczyńców, jak i tych dobrych. Przechodzimy do następnego świata. Ten świat to mi się bardzo podoba i chyba ja bym go wybrała. Jest to świat smoków i rycerzy. Patrzcie, tutaj gryfa mamy. Jaka tu się akcja dzieje, walka. Smoki walczą z rycerzami. I zwróćcie uwagę, że smoki mają pomocników. Są to ludzie lasu, widzicie? Tutaj zobaczmy jeszcze dalej, co w tym świecie. Wow! Rycerz tutaj ma ogromny kamień i rzuca oto w tego smoka łowcem. Mhm, patrzymy, patrzymy, co tutaj rycerz jedzie, a pod spodem król. Król się chce wydostać chyba z tego ogromnego zamczyska. Idziemy dalej, dalej. Tutaj walka, walczą. Dzielnie smoki atakują. Chyba że to rycerze atakują smoków, jak myślicie? Hmm? Ciekawe. Dobra, mamy teraz następny świat. Świat gormitów. A czy wy w ogóle znacie gormity? Hmm, jestem ciekawa. Zobaczcie, ja uwielbiam gormity i mimo, że są to stare zabawki, bo były hitem parę dobrych lat temu, to ja dalej je mam w swojej kolekcji i uwielbiam je układać. Jeśli jesteście ciekawi, co to są gormity, to wpiszcie sobie gormiti w wyszukiwarce i zobaczycie, jakie świetne filmiki są z nimi zrobione. Dobra, przechodzimy do następnych światów, a następny to świat dinozaurów. Świat dinozaurów. Są tutaj gady prehistoryczne, wodne, lądowe, jak i bam, bam, latające. Widzicie? Ten świat też jest ekstra. Co wy na to? Wulkan, T-Rex i o, tu mamy T-Rexa, Amolit. <laughs> I wiele, wiele innych ciekawych dinozaurów tutaj yy, i gadów można spotkać. Przechodzimy do następnego świata. Żegnajcie dinozaury. Świat pirata Haka. U, taki malutki ten świat, ale jest. Świat pirata Haka, a zaraz obok mamy super bohaterów. Widzicie? I nie tylko superbohaterów, bo ja tam widzę ten dziesięć i jakieś gluty. I oto Scooby Doo. Gdzie jesteś? Wow! W Scooby Doo mamy i potwory. Widzicie? Tutaj jest bagienny potwór. I detektywów Scooby Doo. Przechodzimy dalej. Następny świat to gospodarstwo. Tak, kogut pieje, kukuryku, wstawać i oglądać bajkowe gadu gadu. Hmm. Zobaczcie, co się tam dzieje w środku. Życie jak w Madrycie. Świnki, pieski, jedzonko, kotek. Tutaj mamy krówki. Pani czyści krowa, jednocześnie doi, jest dojarka. I koniki. Mm, gospodarstwo jest świetne. Jestem ciekawa, kto z was wybierze gospodarstwo. Następny świat, który wam przedstawię, hmm, może nie świat, ale zwierzątka z różnych części świata. Jest tu i Afryka, Australia, Europa. No wszystkie kontynenty znajdziemy, jeśli chodzi o zwierzynę. No, są niepoukładane, są w pudłach, ale jak najbardziej należą do jednego z światów, które możecie sobie wybrać. I pam, pam! Niektórzy z was może powiedzą, to dla bobasków. Mm-mm, nieprawda. Zobaczcie, jak tutaj jest ciekawie i fajnie. Oto strażak sam.
E, a tutaj Norman Price jak zwykle coś łobuzuje. Strażak sam musi ugasić ten pożar. Widzicie? Ej, a co tu robią te żaby? O, o, chyba u strażaka Sama jest jakaś inwazja żab. Zobaczcie, nawet na dachu siedzi. O, o, ej, kapitan na kibelku. Dobra, nie podglądujemy. To papa, strażaku Sam. O, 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 co to za ogromny świat. Cóż to takiego, jak myślicie? Oto Tomek i przyjaciele. Mm-hmm, to jest dopiero ogromny świat. Patrzcie, ile tu jest torów i wyścigi, i kamieniołomy. Wszystko tutaj pracują, tutaj jeżdżą. No, ten świat też jest super. Też mi się podoba. Widzicie? Tutaj nawet jest ekipa, która pomaga w razie jakiegoś wypadku. Jest Felek, jest Basia. Oni gaszą pożary. To taka straż pożarna w Tomku i Przyjaciołach, tak? No super, ekstra. Ogromny tor. No, ciekawe, kto by go wybrał. I mamy już ostatni świat, który dla Was przygotowałam. To nie ten piesek, ale Klub Myszki Miki. I oczywiście przyjaciół Myszki Miki. Zobaczcie, jaki ogromny. I co w tym klubiku się znajduje? Auta, pojazdy, straż pożarna, kemping i rakieta, i autobus szkolny, i klubik Myszki Miki, i samolot. Mm, i nawet myjnia. Zobaczcie, to jest naprawdę super ekstra zestaw. No, ciekawe, kto wybierze klubik. I co, moi drodzy, jak myślicie? Który z zestawów będzie miał więcej chętnych? Ja powiem wam tak. Ja bym wybrała smoki i bym wybrała dinozaury. Czekam na wasze komentarze i oczywiście, jeśli filmik wam się podobał, łapka w górę. Żegnajcie, moi drodzy. Żegna was bajkowe gadu gadu.